Samorządy w Polsce coraz bardziej się zadłużają, potrzebują coraz więcej środków na na przykład wkład własny, żeby móc inwestować z wykorzystaniem środków unijnych. Ale czy rzeczywiście jest tak, że samorządy w Polsce są za bardzo zadłużone?
Nie, per saldo nie są. E, samorządy per saldo są płynne i tutaj trzeba sobie to jasno e, powiedzieć, aczkolwiek tych samorządów może być grubo ponad czterysta w Polsce, które nie tyle, że nie stają się niewypłacalne, ale w najbliższym czasie będą zmuszone do restrukturyzacji długu polegającej na wydłużeniu ich spłaty. I to co najmniej o pięć lat.
Czyli są to takie samorządy, które praktycznie wszystkie nadwyżki przeznaczają na obsługę zadłużenia, a są także niektóre, które muszą się zadłużać, żeby spłacać poprzednie długi.
Tak, właśnie o takich mówię. Mówię o takich samorządach, które całą nadwyżkę, no powyżej dziewięćdziesiąt pięć procent nadwyżki, a czasem i nie tylko całą nadwyżkę operacyjną, ale jeszcze inne środki przeznaczają na spłaty zobowiązań. Zadłużanie się w celu spłaty zobowiązań nie jest złym pomysłem, pod warunkiem, że to nowe zobowiązanie będzie rozłożone w takim okresie czasu, w którym samorząd jest w stanie go spokojnie spłacić i jeszcze wygenerować jakieś tam środki na, na wkład własny w inwestycje. Jeżeli się nie zachowa tych warunków, no to to jest tylko rolowanie długu w tym momencie.
A jak można z tej sytuacji wyjść? Samorządy przecież mają ciągle potrzeby inwestycyjne, cały czas są środki unijne do wykorzystania, no, są nadmiernie zadłużone. To co można zrobić? Restrukturyzacja długu, emisja obligacji?
W takich samorządach, które są nadmiernie zadłużone, a jak mówię, jest ich oczywiście zdecydowana mniejszość, a tak naprawdę trzeba zacząć od podstaw. Czyli mówiąc krótko, trzeba sobie wygenerować tą nadwyżkę operacyjną, czyli te wydatki codzienne, te wydatki bieżące e, muszą być zdecydowanie niższe niż dochody bieżące. I o ile ustawa dosyć sztywno, wyma- e, sztywno trzyma warunki działania samorządów, o tyle w tym zakresie dochodów własnych, w tym zakresie wydatków bieżących, które określa sam samorząd, tu można, tu, to jest pole manewru. Czyli najpierw budujemy sobie podstawy do tego, żeby spłacać zobowiązania, równocześnie negocjujemy nasze umowy zobowiązań po to, żeby je wydłużyć w okresie spłaty albo spłacić wszystko jakimś nowym instrumentem, czy kredytem, czy emisją obligacji. To już jest mniej istotne, ale istotne takim, który jest dopasowany do naszych potrzeb. W skrajnych przypadkach jest to tak zwany plan naprawczy, tak, który danej, danej gminy, ale on zazwyczaj wycina w tym momencie jakiekolwiek możliwości nowych inwestycji, a nie to jest celem. I trzeba sobie zdawać też sprawę z tego, że jest w samorządach, jest jak zresztą wszędzie w firmach, jest okresowość. Inwestujemy, spłacamy zobowiązania, inwestujemy, spłacamy zobowiązania. I ja sobie zdaję sprawę z tego, że Unia Europejska z taką ilością środków unijnych, które są przeznaczone na, i środków rządowych, które są przeznaczone na, e, dla samorządów na inwestycje, wymusza ciągłe inwestowanie. E, ale na pewno zacznie się zwiększać ilość samorządów, które w latach dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy, kiedy jeszcze będą mogły korzystać z tych środków, już nie będą w stanie zapewnić wkładu własnego na nie. To nie będą jakieś gigantyczne ilości, to nie będą jakieś wielkie, wielkie wartości w tychże samorządach, ale jest to problem, o którym trzeba rozmawiać dzisiaj, właśnie po to, żeby minimalizować efekty takiej sytuacji w latach dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy.
To jeszcze wróćmy do Państwa raportu. Czy z niego wynika, że tych gmin, które będą w coraz lepszej sytuacji finansowej, będzie przybywało, a tych gmin w coraz gorszej będzie przybywało wolniej albo będzie ich liczba malała?
Z naszych analiz za ostatnie lata wynika i z planów na, naj-, na najbliższe lat, najbliższe okresy jesteśmy przekonani o tym, że zarówno te najlepsze gminy, najlepsze pod względem płynności, jak i te najgorsze pod względem płynności, te dwie wartości będą rosły. Czyli troszeczkę nam się rozwarstwia, powoli zaczyna rozwarstwiać jednolitość jednostek samorządu terytorialnego. Mamy coraz więcej samorządów, które mają świetną sytuację finansową, ale też coraz więcej takich, których obsługa długu zjada tak naprawdę całą nadwyżkę, plus jeszcze jakieś dodatkowe wartości. Oczywiście tych, w których gorszej sytuacji jest, jest trzy razy więcej niż tych lepszych, ale nadal per saldo jest to gdzieś tam w okolicach łącznie, łącznie dwudziestu do dwudziestu pięciu procent samorządów w Polsce. Te dwie grupy razem.